Pierwsza, prochu nie wymyśl.
Za nami sto szesnasty już spektakl Bielskiej Sceny Kabaretowej, której gospodarzem jak zwykle był Piotr Skucha. W nastrój pierwszej części programu wprowadził wypełniającą do ostatniego miejsca publiczność Błażej Olma, oddając hołd Janowi Kobuszewskiemu. Kolejny występ słowno-muzyczny zaprezentowali znani satyrycy, tworząc krakowsko-białostocko-częstochowskie trio ukrywające się pod tajemniczą nazwą On On On.
Dobry wieczór Państwu, witam Państwa grupa Ononom. Adam Wacławiak. Mateusz Sitko. Mateusz Chmielewski. Witam.
Gościem specjalnym występującym po raz pierwszy, lecz nie ostatni na deskach Bielskiej Sceny Kabaretowej był Marcin Pyda, który śpiewająco zamknął pierwszą część wieczoru. Gwiazdą sto szesnastej Bielskiej Sceny Kabaretowej była Katarzyna Pakosińska, oczarowująca słowem, gestem i uśmiechem widownię.
Śmiejemy się ostatnio bardzo często i bardzo po prostu śmiele z mniejszości, prawda? Właśnie z Januszy, z Grażynek, łysych, grubych, chudych, rudych blondynek teściowych, bo daje nam to poczucie wyższości, prawda? A jak jeszcze na to nakładają się dowcipy o charakterze seksistowskim, pierwsze z brzegu muszę, bo się uduszę. Wiedzą Państwo, dlaczego pan młody przenosi pannę młodą przez próg? Pani Pakosińska, proszę pani, dzwonimy z gazety Nowiny z naszej gminy i właśnie przeprowadzamy taką sondę, z czego śmieją się Polacy. Z czego śmieją się Polacy? Widzi pani, podejrzewam, że najczęściej to z wersalki przed telewizorem. Tak? A pani? A widzi pani, chyba panią zaskoczę, bo ja bardzo lubię czarny humor. Czarny humor? Pani? Taka śmieszka? <laughs> A dlaczego? Coś tam pudelka, plotka, kozaczka.
Podczas wirtualnej podróży pani Kasia zaprosiła widzów w podróż do Gruzji, w której po wieloletnich poszukiwaniach jej samej udało się znaleźć radość, szczęście i prawdziwą miłość, pojawiającą się niespodziewanie i ku zaskoczeniu wszystkich, także na deskach Bielskiego Teatru, wywołując żywiołowy aplauz widowni.
Prywatnie zupełnie, bo się nie spodziewał.
Niecierpliwie czekamy na kolejny sto siedemnasty wieczór Bielskiej Sceny Kabaretowej.
Proszę Państwa.